Siema kochani, siema kochani, witam was na moim kanale, który subskrybujcie. Dzisiaj pokazuję wam, jak żyje Londyn. Jak żyje Londyn nadal w trakcie pandemii. Ale tam Ferrari jechało. No i przy okazji pokazuję wam fajne autka. Mam nadzieję, że kamera to uchwyciła. Ile tutaj samochodów jeździ. Tam jaki jest koreczek. Mały, ale jest. O, tam w oddali jest Big Ben. Ale w ogóle stąd świetnie widać Big Ben cały. To mnie zadowala. Znaczy no kawałek widać, ale a tak jest świetnie. Na żywo jeszcze lepiej to widać, no ale na żywo zawsze lepiej. Tutaj ludzie już sobie siedzą. Ja nie mogę, Londyn żyje. Jutro jak będzie ciepło, to jutro przejdę się na Wiktorię, ponieważ e, tam był mój pierwszy raz, mój pierwszy... E, chwila. No tak, mój pierwszy raz w Londynie, bo jak przyjechałem tutaj do Londynu, to co? No to na Wiktorii, no nie? Ciekawe, jak tamta część miasta żyje. Szczerze mówiąc, to tutaj w Londynie są już normalnie korki. Tak, są korki. Normalnie widziałem du- duży korek. W ogóle przejeżdżał Mac, e, McLaren. E, nie potrafię wymawiać e, nazwy tego samochodu, więc musicie mi wybaczyć. Tylko po prostu nie zdążyłem go nagrać, no bo jak ruszył, no to zniknął. <laughs> A ja nie będę biegł, no nie? No bo ja tak bym nie dogonił. <laughs> Kochani, słuchajcie. Idę teraz w kolejną część miasta. Ta część miasta to, z tego co pamiętam, to najbardziej żyła. Tutaj w ogóle tyle ludzi przechodziło. Jakieś imprezy, czy coś, no nie?
Fontanna. Ludzie sobie siedzą na ławeczkach, chodzą, spacerują. Jest ciekawie, naprawdę jest ciekawie i naprawdę cieszę się, że mogę to wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Naprzeciwko mnie w oddali widać Chinatown i tam zmierzamy. Tutaj, gdy nie było pandemii, przechodziło mnóstwo, ale to powtarzam, mnóstwo ludzi. Teraz w tej chwili można powiedzieć, że to jest spokojne miejsce. Ale tak, naprawdę jest spokojne. <laughs> Kochani, słuchajcie, jeśli, jeśli wam się podobał ten odcinek, to po prostu na streamach u mnie piszcie, że chcecie więcej takich odcinków. W ogóle też e, chcę zrobić takie długie odcinki w postaci trzydziestu, czterdziestu, a nawet pięćdziesięciu minut. Jesteśmy tutaj, no, Chinatown. <laughs> I idę teraz w kierunku e, miejsca, gdzie często stało Ferrari i chciałbym wam to Ferrari pokazać, jeśli oczywiście będzie. Muszę wam powiedzieć, że muszę trochę się odzwyczaić od grania na laptopie, ponieważ teraz, gdy wychodzę na miasto i chcę dla was coś nagrać, to mi się w ogóle nie chce. Mi się chce zostać a, w domu i sobie grać, no nie? I oglądać filmy, powiedzmy, na Netflixie. No to nie jest zbytnio dobre, bo lepiej wyjść sobie na dwór, tak? Na spacer, nagrać ten odcinek i zrobić coś pożytecznego. Hm. Tutaj jakieś kasyno czy coś? No. Tyn, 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 tyn. Oczywiście ten kanał też ma powiązane e, inaczej. Ten kanał również jest e, powiązany z podróżami. Dlaczego? Dlatego, że w przyszłości planuję podróż e, do innego kraju. Do innego w ogóle miejsca, co nie? I mam nadzieję, że to się uda. Więc teraz lecimy dalej. Dalej w Londyn. <laughs> Okej, słuchajcie. Aha, bo tu jest... Tutaj gdzieś jest ten sklep z Harrym, e, z Harrym Potterem, gdzie na starym kanale nagrałem vlog.
Tutaj mamy Hen Henry e, Borders Books, czyli książki. Tam też są książki. I to mi się naprawdę podoba.
어, 얘기는?
Chciałbym przypomnieć, chciałbym przypomnieć, abyście zostawiali subskrypcję na kanale, abyście byli tutaj aktywni, ponieważ warto, ponieważ jest to kanał rozwijający się w Londynie. I to jest polski kanał, tak właśnie, polski kanał. Kochani, dzisiaj Londyn naprawdę żyje, naprawdę żyje i jest e, coraz lepiej. Uważam, że coraz więcej ludzi wychodzi na ulicę i o to właśnie chodzi, aby ten Londyn, Londyn zaczął żyć. Aby ten Londyn zaczął żyć, aby tutaj wszystko wróciło do normy. Ej, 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 jestem mega szczęśliwy, bo tutaj naprawdę wszystko działa. Normalnie jest tutaj świetnie. Oczywiście świetnie, Londyn zaczyna żyć. Great, great. Seriously, it's beautiful. Zaczyna żyć. I wiecie, i wreszcie będzie koniec tej pseudopandemii. I lecimy, lecimy. Ej, no dobra, trochę chmury są. Ale idę dalej, idę dalej. Dobra, idziemy szukać tego, tego Ferrari. Więc kochani, nie było Ferrari, więc skoro nie było, to nie nagrywałem. Dziękuję wam za obejrzenie. Jeżeli będzie przejeżdżał jakiś e, sportowy samochód, to na pewno e, nagram. A jeżeli nie będzie przejeżdżał, to już to będzie koniec odcinka. Dziękuję bardzo za obejrzenie i pozdrawiam. Ej, w ogóle ciekawe, kiedy Primark będzie otwarty. Słuchajcie, chciałbym dodać jeszcze taką informację, że na moim kanale są streamy z gier, na które zapraszam. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i do następnego.